W wielkim skrócie kupiłem swój plecak, wstawiłem rolkę na Instagrama, ktoś napisał w komentarzu i oznaczył Peak Design i oto jestem. Testujemy dzisiaj Peak Design Everyday 20 litrów V2 w tym nowym kolorze COYOTE. Cześć, ja jestem Rafał Sztygowski, a ten plecak, który przed chwilą widzieliście, dostałem na testy. Po materiale go odsyłam, więc nie ma tutaj żadnego sponsora, żeby była jasność. Ale jeśli szukacie kodu rabatowego w sklepie Fotoforma, napiszcie do mnie na social mediach bądź e-maila, a z pewnością da się coś ogarnąć. Jeśli chodzi o sam plecak, który kupiłem z własnych pieniędzy, no to myślę, że to będzie oddzielny materiał. Dzisiaj skupimy się na Peak Designie i osobiście lubię, jak ktoś podważa moją decyzję zakupową i serdecznie dziękuję Peak Design Polska za podesłanie tego plecaka na testy, bo teraz już wiem, że on zwyczajnie nie jest dla mnie i ja potrzebuję czegoś innego, ale pozwólcie, że wytłumaczę, o co mi chodzi. Zaczynając od pozytywnych rzeczy, trzeba powiedzieć, że Peak Design Everyday 20 litrów w tym kolorze jest po prostu niesamowity. Zwyczajnie podoba mi się COYOTE. Moim zdaniem to bardziej jest taka stara miedź czy coś w tym stylu. Na żywo wygląda obłędnie. Jeszcze lepiej niż na zdjęciach. I to jest pierwsza rzecz, która, powiedziałbym, z zewnątrz kupiła mnie od razu. No jeśli wspominamy o kolorze, to razem z tym kolorem przyszło nowe wykończenie, nowe materiały. Tutaj Peak Design ma na myśli, że ten kolor i to wykończenie jest wykonane z materiału wtórnego, recyklingu, a chodzi o sieci rybackie i to widać. Struktura tego plecaka bardzo mi się podoba, nie łapie kurzu, nie łapie brudu, jest to zdecydowanie na plus. Skoro omawiam zewnętrzne rzeczy, to muszę powiedzieć, że magnesy w tym plecaku to jest coś, co lubię. Ogólnie uwielbiam magnesy, jeśli są stosowane w przeróżnych produktach, a tutaj jest ich aż nadmiar, bym powiedział. Pierwszy i najważniejszy, czyli ta górna część, czyli otwieranie bez problemu. Magnes łapie w tą i z powrotem, zamykanie jest naprawdę konkretne. Nigdy mi się to przez przypadek nie otworzyło, nawet na tych większych przegródkach, gdy chciałem plecak użyć właśnie, gdy plecak był wypełniony po brzegi, to tutaj bez problemu wszystko się trzymało, nic nie otwierało. Jest to pierwszy magnes, jest ten zawias. Jak dla mnie bardzo, bardzo przyjemny. Dodatkowo, jeśli chodzi o magnesy, które lubię, ten plecak przez zastosowanie tych wszystkich magnesów jest taki właśnie kompaktowy, wygląda na bardzo użyteczny, taki sleek bym powiedział z angielskiego, czyli smukły. Mamy tutaj dwa kolejne magnesy z obu stron, jeśli chodzi o te kieszenie, gdzie możemy zmieścić butelkę na wodę, tudzież statyw. Jeśli statyw jest dłuższy niż ten plecak, możemy wykorzystać tutaj strapy, które są do tego przeznaczone, w różnych miejscach możemy zaczepić. Mamy tutaj kilka takich mocowań, więc sam statyw nie będzie latał, będzie bezpieczny w 100%. Jedno z takich ulubionych miejsc, jeśli chodzi o magnesy, nie jest to must have, ale bardzo wizualnie mi się to podoba, no to magnesy właśnie na szelkach na ramię.
Są tutaj w tych miejscach. Plecak przy transporcie wygląda w ten sposób, nic tutaj nie lata. Dodatkowo fajnie się to trzyma. Lubię zastosowane te magnesy praktycznie z każdej strony, jeśli chodzi o ten plecak. A to nie jest wszystko, ponieważ ostatni magnes mamy tutaj na dole, gdzie możemy trzymać jakieś podręczne rzeczy, tudzież wykorzystać kolejne strapy, które tutaj są zastosowane właśnie na te same uchwyty. Chowamy. Jest tutaj całkiem sporo miejsca, jeśli chodzi o zewnątrz. Z powrotem łapie, nie otwiera się samo. Osobiście bardzo lubię magnesy w tym plecaku. Jest to coś, za czym zdecydowanie będę tęsknił. I z pewnością warto tutaj wspomnieć o samych suwakach, które chodzą bezproblemowo i prawdopodobnie są wodoodporne. Otwieranie całej części, jednej czy drugiej, no odbywa się praktycznie jednym ruchem, bez żadnego oporu. Ciach, ciach, dostęp do sprzętu z obu stron, moim zdaniem bez najmniejszego problemu. Dostajemy się, zasuwamy, sprzęt jest schowany. To samo tyczy się właśnie tego miejsca na laptopa, na tablet. Tutaj też jest ten sam suwak, więc moim zdaniem jeśli deszcz nas zastanie, to tu się nic nie dostanie. Tak przynajmniej mi się wydaje, bo nie miałem okazji przetestować go w ciężkich warunkach pogodowych. Plus taka mała rzecz, która znajduje się defaultowo, czyli w standardzie, taki jak kupujemy ten plecak, to powiedziałbym właśnie ten lock od Peak Designa, który jest tutaj przystosowany do uchwytu, zamocowany w zasadzie, nie przystosowany. Możemy tutaj zamocować klucze, ja osobiście tak używałem. Jest to na takiej gumce, w dosyć łatwy sposób możemy sobie to odpiąć. Klucze mamy do transportu, otwieramy coś z powrotem, zamykamy, chowamy do kieszeni. Jest to taka pierdółka, ale bardzo przydatna z pewnością. Następnie myślę, że dobrą rzeczą w tym plecaku są właśnie te uchwyty, o których wspomniałem. Znajdziemy je tu trzy, dwa po boku, jak widzicie, oraz jeden od góry, więc transport tego plecaka w różnych warunkach i obciążeniu nie będzie problemem, bo możemy złapać praktycznie z każdej strony. A jeśli lubimy podróżować, no to tutaj oczywiście znajdziemy miejsce na dodatkową torbę, żeby to tak sobie wcisnąć i jechać razem z czymś dodatkowym. Nie ma najmniejszego problemu. I czy to też ma gdzieś tu magnes? Tak. No i tu właśnie znalazłem w tym momencie, ja nie używam tego na co dzień w ten sposób, ale tutaj jest dodatkowy magnes, także te plecki też są non-stop w takiej, powiedziałbym, kompaktowej wersji. Wszędzie te magnesy powodują, że ten plecak, jeśli nic nie wozimy, wygląda no naprawdę bardzo dobrze. Z takich fajnych rzeczy to jeszcze warto tutaj wspomnieć, że oczywiście tutaj ta część górna otwierana to ma bardzo fajny mechanizm, jest tutaj magnes, ale również tutaj możemy sobie chować sprzęt. Ja osobiście korzystałem z tego plecaka w ten sposób, że tutaj sobie dostosowałem tę górną część, te pomieszczenie na sprzęt. Wkładałem tutaj dwie kamery, bez problemu transportowałem i to osobiście bardzo mi się podobało w tym plecaku. Miałem bardzo szybki dostęp do sprzętu od góry. Jest to coś, co w przyszłości bym widział w swoim przyszłym plecaku, jeśli bym szukał, żeby właśnie mieć możliwość schowania sprzętu od góry. Jeśli chodzi o boczne sekcje, zaraz do nich przejdę. A ostatnią rzeczą, którą mi się tutaj podobała bardzo, to ta górna część na laptop czy tablet. No tutaj możemy zmieścić laptop, na pewno MacBooka 14 Pro. Ja zmieściłem bez problemu. Ta podwójna przegródka pozwala nam tutaj schować więcej niż jeden laptop, więcej niż laptop w zasadzie. Możemy tutaj schować laptopa plus tableta. 10 cali nie ma najmniejszego problemu. Dodatkowo możemy sobie regulować wysokość tej przegrody. A jeśli potrzebujemy tutaj coś jeszcze dodatkowo schować, to jest tutaj taka ukryta, lekka kieszeń, również z magnesem, więc możemy tutaj sobie chować na przykład dokumenty, jeśli potrzebujemy i mamy dosyć szybki dostęp. I teraz przejdę do części mocno subiektywnej i to bym chciał zaznaczyć, bo nie wszystkie te rzeczy, które mi tu nie odpowiadały w tym plecaku, mogą się okazać, że dla Was są naprawdę ok i bardzo użyteczne. W tym wypadku, jeśli chodzi o 20 litrów, no mi to się zwyczajnie nie sprawdziło. I zacznę od takiej chyba najważniejszej rzeczy, która powiedziała: hej, to nie jest plecak dla mnie, no to niestety te strapy na ramię. No muszę powiedzieć, że potrzebują tutaj jakiejś modyfikacji, przeprojektowania, bo jeśli korzystałem z tego plecaka w taki standardowy sposób, nosząc go w ten sposób, to po 2 dniach, nosząc tylko i wyłącznie plecak, bo chciałem sprawdzić, jak on się zachowuje w takim codziennym użytku, muszę Wam powiedzieć, że jego waga powodowała, że w tym miejscu zwyczajnie mnie bolały ramiona, ponieważ waga źle się tutaj rozkłada. Po 2 dniach musiałem zrezygnować na jeden dzień, żeby odpocząć od niego. Później się zorientowałem, że jest tutaj takie pewne obejście i da się to zastosować, żeby ominąć ten problem tej wagi, tego złego rozłożenia, przynajmniej dla mnie, tego ciężaru, tego bólu. Trzeba założyć tego strapa, naciągnąć i to wtedy zdecydowanie lepiej to się prezentuje, rozkłada się waga zdecydowanie bardziej na całość tego paska. Oczywiście trzeba zwyczajnie o tym pamiętać. Ja po tych 3 dniach praktycznie non-stop pamiętałem. 2 tygodnie go nosiłem, więc wiem, że ten pasek no nie zawsze jest czymś wygodnym. Chciałbym po prostu plecak założyć i chodzić z nim w ten sposób, no ale w tym wypadku dla mnie Zaznaczam, dla mnie, no nie dało się, zwyczajnie nie dało się i było to uciążliwe. I tu kolejny problem, który jest, myślę, powiązany trochę właśnie z tymi paskami, to waga tego plecaka z przegrodami w środku. Jest to 2 kilo. Jak na taki plecak 20-litrowy, dosyć nieduży, to powiedziałbym, że jest to dosyć sporo. Szukałbym czegoś lżejszego, zdecydowanie. I jest tu trzecia rzecz, która jest mocno powiązana z tym plecakiem, wagą i designem jego całym. Powiedziałbym, że on nie potrafi sam stać. W tym momencie, jak jest pusty, to zatrzyma się w tym miejscu, ale jeśli dołożymy tu trochę ciężaru, szczególnie na górnej części, tak jak ja go osobiście używałem, że tutaj w pierwszej kolejności ładowałem swoje aparaty z obiektywami, te części boczne stosowałem na akcesoria, no to ta waga tutaj na górze powodowała, że on się zwyczajnie przewracał. No nie dało się go postawić w ten sposób, żeby stał i tak bez pomocy, bez oparcia dostać się do sprzętu u góry. A zaraz za tymi problemami to jest dostęp do sprzętu z boku. Ja osobiście nie przepadam za tym i trzeba to zaznaczyć. Preferuję metodę taką otwieraną, że na przykład plecki można otworzyć w całości i dostać się do sprzętu. To w tym wypadku boczny dostęp z obu stron nie jest dla mnie. Osobiście no nie miałem przyjemności z użytkowania, jeśli chodzi o organizację w ten sposób z boku. Te moje obejście, czyli sprzęt od góry, powodował, że ten sprzęt, ten plecak dało się używać na co dzień i powiedzmy to było takie obejście, ale główne jego zastosowanie, czyli te przegrody, dividery, moim zdaniem potrzebują małego reworku, czyli zmiany, bo największy problem, jaki tutaj wewnątrz znalazłem, jeśli chodzi o te przegrody, te dividery, to jest coś takiego, że jeśli no na przykład podzieliłem sobie to na pół, bo nie miałem tak długiego obiektywu, włożyłem tam aparat i chodziłem sobie zwyczajnie, to pod wpływem ciężaru one, te przegrody po prostu się same zamykały i sprzęt latał sobie tak po prostu w tym plecaku, co osobiście nie lubię. Nie lubię tego, przeszkadza mi to. Ja lubię, jak sprzęt jest po prostu dobrze zabezpieczony, nie ma tam zbędnego luzu i to jest coś, co zdecydowanie dołożyło właśnie tą cegiełkę do Peak Designa, która powoduje, że ten plecak zwyczajnie nie jest dla mnie. Ale tutaj rozwinę to jeszcze dalej. Zaznaczę, że jeśli chodzi o przechowywanie wszystkich akcesoriów, które posiadamy, to tu jest wystarczająco miejsca. Mamy tutaj przegrody, mamy tutaj suwaki po obu stronach. Możemy sobie tutaj dopasować te przegrody góra-dół jak chcemy, ale tak jak wspomniałem, to nie jest rzecz dla mnie. Potrzebuję czegoś bardziej stałego, najlepiej otwieranego od tyłu i jeśli będzie miało możliwość otwierania od góry i dostępu do sprzętu właśnie z tej pozycji, to bym traktował to jako dodatkowy atut w takim plecaku oczywiście. Podsumowując, Peak Design Everyday 20 litrów w tym nowym kolorze.
Zdecydowanie ma swoje mocne strony, może znaleźć swoich zwolenników i wiem, że dużo użytkowników właśnie tego plecaka bądź większego 30-litrowego jest naprawdę z niego zadowolonych i twierdzą, że jest to najlepszy plecak, jaki mieli. No nie wątpię, prawdopodobnie jest tak, aczkolwiek tak jak ja wspomniałem, jest to dosyć mocno subiektywne. Ja potrzebuję delikatnie innego plecaka, który ma delikatnie inne dostępy, inne funkcje. To mi się osobiście nie sprawdziło, chociaż dałem mu naprawdę dużo szansy. Przez ostatnie 2 tygodnie naprawdę z nim chodziłem dzień w dzień. Ze sprzętem, bez sprzętu. Chciałem sprawdzić, jak się sprawuje właśnie jako ten codzienny plecak, jak ma w nazwie. No muszę powiedzieć, że no, ostatecznie się nie sprawdził. Mimo to jestem wdzięczny Peak Design Polska, że podesłaliście mi go na testy. Prawdopodobnie jutro będę go odsyłał z mojego punktu widzenia. Jestem zadowolony, że miałem możliwość sprawdzenia tej mniejszej wersji i mam nadzieję, że to nas nie skreśli, bo jestem naprawdę zaciekawiony tym nowym plecakiem, który się pojawił, taki Everyday Outdoor z cubami, który jeszcze nie jest dostępny w Polsce. Niedawno pojawił się na Kickstarterze i tamten wygląda naprawdę obiecująco. Cenowo też jest bardzo dobrze, także liczę na to, że w przyszłości pojawi się jakiś plecak do testów. Jak nie, to sam będę szukał, może sam się w niego wyposażę, zobaczymy, co czas przyniesie. A na koniec dnia najważniejsze jest to, żebyście byli zadowoleni z całokształtu, żeby Wam służył. Jeśli Wam coś nie pasuje, to trzeba dać znać. Może pokieruje Was to do zakupu albo zniechęci, bo są tu rzeczy, które mi nie odpowiadały, ale to już nieraz zaznaczałem. Te rzeczy mogą Wam pasować. Mi osobiście nie pasują, więc moja opinia jest taka, że nie wyposażyłbym się w niego, ale jestem ciekaw, co Wy myślicie o tym. Dajcie znać w komentarzu. Tymczasem tyle ode mnie. Cześć i do następnego.